Siemaneczko, z tej strony ChadPlayer, a to, co mieliście okazję widzieć przed chwilą, to były dwie sytuacje z licznych, które ostatnimi czasy zdarzały mi się w Battlefieldzie czwartym. Więc z mojej strony jedno wielkie what the fuck. Mam nadzieję, że ktoś z was będzie w stanie mi wytłumaczyć, co tam się właściwie stało i czy wy spotykacie się na co dzień właśnie z takimi sytuacjami, czy spotykacie się z lagami, z wszelkiego rodzaju cheaterami i tak dalej. Dajcie znać proszę w komentarzach, jak to wygląda u was. A tymczasem przejdziemy sobie do komentowania gry, która leci na bieżąco teraz na waszym ekranie. Jak zdążyliście się pewnie zorientować po tytule, będzie to T D M z M T A R-em i według mnie bardzo dobrze mi wyszedł akurat ten T D M. Będziecie tam wynik w tytule mieli również podany, więc wiecie, czego możecie się spodziewać. Co mogę powiedzieć o samym M T A R-ze, ponieważ właściwie jeden z widzów poprosił mnie, żebym takiej broni e, używał. E, to było pod bodajże filmikiem z ostatniego szturmu, ktoś tam wspomniał, żeby zagrać M T A R-em. E, postanowiłem go sobie właśnie zaopatrzyć się w niego, pograłem kilka gry ze, gier ze znajomymi em, na hardkorze, tam no M T A R działa wyśmienicie na hardkorze, zresztą M T A R działa wszędzie wyśmienicie. Naprawdę bardzo mi ta broń przypadła do gustu, ostatnimi czasy dość sporo nią gram, więc tutaj to jest tylko zwieńczenie tych kilku dni. Ten właśnie gameplay tutaj, to była cała seria właściwie gameplay, które zagrałem po to, żeby zdobyć jakąś w miarę fajną grę M T A R-em. I powiem wam jedno, wszystko zależy od serwera. Te pierwsze dwa, dwie sytuacje, które widzieliście na początku, przydarzyły mi się mniej więcej na przestrzeni jednej godziny na dwóch różnych serwerach, więc ewidentnie te dwa serwery no nie były w najlepszym stanie. Ten, na którym gram tutaj, zagrałem właśnie na nim bodajże z pięć sześć meczów. Wszystkie byłem, no wymiatałem, na pierwszym miejscu głównie kończyłem, przeważnie z, z jakimś tam, z marginalną ilością em, śmierci. jeden, dwa, trzy, trzy miałem akurat w tej grze.
I to było bodajże cztery pięć gier pod rząd, gdzie tak było, więc tutaj ewidentnie kulki wchodziły, więc serwer działał na moją korzyść, więc no nic innego nie dało się zrobić, jak tylko wykorzystać tą sytuację, no i biegać. Ja tutaj ostro atakowałem cały czas. M T A R na bliskie odległości wymiata, naprawdę wymiata. Zresztą w naszym gronie znajomych, z którymi gram na co dzień w hardkorze, M T A R pieszczotliwie nazywany jest pogromcą murzynów. <laughs> Nie wiem dlaczego takie akurat określenie do niego się przykleiło, ale <laughs> funkcjonuje od pewnego czasu i dobro mamy z tego polewkę. Więc no, pogromca tutaj naprawdę zadziałał konkretnie. I co ja używam w tym gameplayu razem z moim M T A R-em? Jak widzicie, celownik Cobra. Uchwyt bodajże nazywa się składany. Zawsze zapominam, jak ten uchwyt się nazywa. Widzicie go tutaj podczas przeładowań, więc mniej więcej jeśli gracie, to będziecie w stanie sobie określić, jaki to jest uchwyt. Do tego mam bodajże tłumik płomienia albo hamulec wylotowy. Wiem, że to jest dość znacząca różnica. Ale kurczę, powiem wam, że w tym momencie nie jestem sobie tutaj w stanie przypomnieć. Widzieliście przed chwilą tego tripla? Naprawdę fajnie to siadło. M T A R po prostu zmierzył tych dwóch pierwszych zawodników, ten trzeci nawet nie zdawał sobie z tego sprawy, że za nim jestem, więc to nic specjalnego nie było, ale okej. Okay. Widzicie, że tutaj trochę skracam ten gameplay, tam na górze trochę patrolowałem okolice, nikogo się nie dało wypatrzyć, więc po prostu oszczędzam wam tych takich nudniejszych chwil z właśnie tej gry, wycinając. I tutaj moja pierwsza śmierć, tak w ogóle. Starałem się jeszcze jej uniknąć za wszelką cenę. Prawdopodobnie byłbym w stanie zdjąć tego pierwszego, ale drugi posłał mi klasycznego R G O z Dupala, więc tutaj nic już nie byłem w stanie zrobić, niestety. Więc pierwsza śmierć tutaj, ktoś z Izraela w ogóle to był. Więc nie wiem, czy tylko miał takiego dogtaga, czy po prostu taki gracz grał na naszym serwerze. Wciąż to jest bardzo daleko od Europy. Zawsze zaznaczamy na naszych serwerach, że nie chcemy ludzi spoza Europy, bo to psuje nam grę. Ale to nie był mój serwer, ani nikogo znajomego, to był jakiś tam randomowy, który wyszukało mi em, podczas y, dołączania do gry. To było chyba losowe dołączanie, z tego co pamiętam, losowe wyszukiwanie. Więc em, i tak fajnie wyszło, no tak jak mówię, cała seria gier e, wychodziła cały czas. I może zastanawiacie się też teraz, em, dlaczego dogrywam znowu komentarz. Ostatnio na Szturmie pojawił się komentarz dogrywany. Widzieliście, jak tego gościa w ogóle wyruchałem? Tutaj masakra. Sorry za tą małą dygresję, ale e, gościu myślał, że wejdę do środka, ale nie. Czat jebnął Spidermana w dół i zaskoczka, mała zaskoczka.
Więc no, e, co, o czym to było, bo znowu te dygresje i dygresje. E, miałem mówić, czemu nagrywam komentarz dogrywany. Zazwyczaj są u mnie live'y, jak wiecie, przeważnie wolę nagrywać e, komentarz łącznie z tym, jak gram. Wygodniej mi się tak e, to wszystko ogarnia. Tu moja druga śmierć, tak w ogóle. Nieważne. Em, ale dlaczego nie ma dzisiaj komentarzu em, na żywo? E, otóż em, wyszedł nowy soft do Elgato. E, nie wiem, czy niektórzy z was korzystają z Elgato, e, może niektórzy korzystają z AverMedii, jeśli w ogóle nagrywacie. E, ja korzystam z Elgato i wypuszczono nowy soft z tej okazji, że w ogóle wychodzi również nowy hardware, nowe Elgato, które będzie w stanie obsłużyć sześćdziesiąt klatek na sekundę. I em, właściwie tutaj jeszcze należą się podziękowania Przemciowi, bo Przemciu mi dał znać, Przemciox, tutaj em, polecam również wam jego kanał, dam wam tam link w ogóle w deskrypcji e, do kanału Przemcioksa. Em, Przemciox dał mi znać na Facebooku bodajże pierwsze, potem sam zrobił film o tym na YouTubie, e, że soft nowy dwa zero do Elgato będzie obsługiwał również e, starszą wersję maszynki i będzie mógł dodać do niej em, różne tamte nowe opcje, które się pojawiają właśnie w tym, w tej aktualizacji. Więc sobie pomyślałem, kurczę, no zajebiście, trzeba by było przetestować właśnie tą, em, em, ten nowy soft. I co się okazało? Okazało się, że mój mikrofon nie chce za bardzo z nim współpracować. Straszne mam zakłócenia, ogółem trzaski, szumy, nie wiadomo co jeszcze. E, przerywa mi w ogóle komentarz, gram sobie powiedzmy na żywo, komentuję tak jak zawsze i potem podczas jego e, oglądania mam dwu-, trzysekundowe przerwy po prostu w komentarzu głucho. Jest tylko gameplay, jest tylko dźwięk z gameplayu. Tutaj w ogóle chyba kosa siądzie, o ile dobrze pamiętam, tak jest. Pierwsza w tym gameplayu, jeszcze się chyba pojawi za jedna. I em, nie wiem, nie wiem co się dzieje, jak na razie muszę jeszcze przetestować y, ten soft dokładnie. Em, w każdym razie wróciłem do poprzedniej wersji, do wersji jeden cztery, przeinsta-, zainstalowałem ją na nowo, to musiałem ją na nowo poogarniać i żeby czuć się jeszcze w miarę pewnie, postanowiłem sobie, e, grać tak na luzie, bez komentowania i powiem wam, że lepiej to mi również wychodzi ze względu na to, że nie muszę się skoncentrować na tym, żeby nie pierdolić do was żadnych takich typowych farmazonów. Niekiedy jak gram, em, po prostu tak koncentruję się na grze, że zaczynam, em, bredzić. Po prostu. E, człowiek chce jak najlepiej wyjść w gameplayu i potem właśnie takie brednie wychodzą, więc tutaj, em, ewidentnie lepiej mi się dogrywa ten komentarz, e, jeśli chodzi o tą kwestię, ale wciąż wy-, uważam, że wygodniej jest, e, nagrywać razem. O, tutaj jest druga kosa, proszę. I to chyba na tym samym gościu, więc tutaj należał się mu T-bag, więc, e, nie omieszkałem, nie omieszkałem, proszę bardzo.
No, więc to jest kwestia dogrywanego komentarza. Prawdopodobnie wrócę do komentowania na żywo. Muszę to tylko wszystko poogarniać. Myślę, że będę również zamawiał nowe Elgato. Nie wiem, czy to coś zmieni w kwestii mojego mikrofonu. Ja używam Blue Snowball, podobnie jak Forever, chyba Świdru też go używa. I w, bodajże... A, Forever, bo obaj, obaj Forever i Świdru używają Avermedii, więc im jak na razie wszystko dobrze współpracuje. Nie mogę ich zapytać. Pytałem Przemcia, co się dzieje z, u niego z mikrofonem, u niego wszystko podobno jest ok. Więc no, wrócimy sobie do komentowania na żywo. Tutaj gra powoli chyba już zmierza do końca, to był mój, e, moja trzecia i ostatnia śmierć. Tutaj zdążę się tylko i wyłącznie zrespawnować. E, I to by było na tyle, gra się kończy. E, mam nadzieję, że całość się wam podobała, że, że nie zanudziłem was tym dogrywanym komentarzem i że zostawicie jakieś em, komentarze z waszej strony, co myślicie o tych dwóch pierwszych sytuacjach, które em, pojawiły się na początku. Em, I jeśli filmik się wam podobał, oczywiście proszę e, uderzcie w ten em, przycisk lajka, em, dajcie znać innym, że filmik się wam podobał, wspomóżcie mnie w ten sposób e, i dzięki wam. Dzięki, że poświęciliście te kilka minut na oglądnięcie i trzymajcie się do następnego razu. Tymczasem, pa pa!